Mama to dla wszystkich dzieci jeden z najpiękniejszych obrazów z życia, który zostaje w pamięci na zawsze. Niestety w tym przypadku dziecko może potrzebować psychologa, gdyż nawet strażaków widok zastany w ich mieszkaniu mógł zszokować. Mama pięciolatka nie reagowała na nawoływania. Mama była wraz ze swoim pięcioletnim synem zamknięta w mieszkaniu, a siostra, która przyszła odwiedzić kobietę, nie mogła się do nich dostać. Jednocześnie była pewna, że są w środku, gdyż pomimo braku reakcji ze strony mamy dziecka, pięcioletni siostrzeniec kobiety głośno płakał. Cała sytuacja bardzo ją zaniepokoiła i zdecydowała się zadzwonić po pomoc. 1 czerwca służby zostały poinformowane o całej sytuacji i udały się na miejsce, aby udzielić pomocy zaniepokojonej kobiecie. Wszystko działo się w dość późnych godzinach wieczornych, strażacy dotarli na miejsce już po godzinie 22. Tragiczne odkrycie, zastali zamknięte drzwi mieszkania, słychać było płacz dziecka. Było ryzyko zagrożenia życia, więc natychmiast wyważyli drzwi, mówi cytowany przez portal Gwarek młodszy kapitan Wojciech Poloczek, rzecznik Tarnogórskiej Straży Pożarnej. W osadzie Jana, bo to właśnie w tam doszło do wydarzenia, po otwarciu mieszkania oczom strażaków ukazał się płaczący pięciolatek oraz jego zakrwawiona mama. 35-latka została natychmiast przetransportowana do szpitala, gdzie udzielona została jej niezbędna pomoc. Lekarze nie mieli jednak najlepszych wiadomości dla siostry, która udała się w odwiedziny do poszkodowanej kobiety. Interwencja służb ma niestety smutny finał. Pięciolatek ma się dobrze. Lecz jego mama mimo usilnych starań lekarzy nie przeżyła. Przyczyny śmierci 35-latki mieszkającej w osadzie Jana nie są znane, nie jest wiadome także, do czego doszło w zamkniętym mieszkaniu, do którego otwarcia konieczne było wezwanie strażaków. Sprawa będzie teraz wyjaśniana przez odpowiednie służby. Konieczne jest ustalenie podstawowych faktów dotyczących tej tajemniczej sprawy. Źródło: Gwarek. Następny artykuł.